Cześć, witaj. Właśnie wyszedłem z siłowni um, i taką refleksję mam na swój temat i na temat tego, jak funkcjonują niektórzy ludzie, bo dzisiaj jest sobota i obserwując niektóre osoby na ym, siłowni mam wrażenie, że, ym, że ten piątek jest taki cyklicznie powtarzalny w pewnym y, schemacie, który u wielu ludzi funkcjonuje od zawsze. A mianowicie w piąteczek trzeba sobie, e, trzeba sobie pochlać. E, i to jest jedyny, ja sobie tutaj wyłączę, i to jest jedyny mm, cel przetrwania do tego piątku. E, potem sobota, niedziela, ale taką refleksję miałem w związku ze sobą, a mianowicie mm, ja miałem przeświadczenie, że nic się złego mm, u mnie nie dzieje, pomimo sygnałów, które dostawałem od otoczenia. No bo tak, robota zrobiona, w firmie jestem przed innymi, nie ma problemu, żeby łatać pewne dziury, łatać pewne mm, sytuacje, które były, że tak powiem, niespodziewane, chociaż mi się to tylko wydawało, że to tak działa, bo głowa wycinała te fragmenty, które by potwierdzały to, że mam problem. No i działania prozdrowotne, czyli regularne bieganie, regularne chodzenie na siłownię i nieważne było to, że idę na siłownię i, i na tej siłowni muszę poświęcić czterdzieści minut, żeby na gigantycznym kacu, o, coś tutaj się nie mogę oprzeć, na gigantycznym kacu doprowadzić się do sytuacji, w której mm, jestem w stanie w ogóle trenować, żeby mieć jakąkolwiek siłę i energię, bo no, wiesz jak jest na kacu, nie? Zwleczesz się z łóżka i najchętniej e, e, albo wypić coś jeszcze, żeby sklinować i się, i się doprowadzić do stanu używalności, no chyba że musisz prowadzić samochód albo iść do pracy, albo w ogóle nic nie robić. Więc yy, no szedłem na siłownię i jechałem z koksem na bieżni, na przykład na, jaki, na jakimś dzikim tempie, żeby to wypocić i w momencie jak wypociłem i poczułem się dobrze, no to przecież kurczę, no pff, ja, ja mam problem, no przecież zrobiłem świetny trening, progres był. O co w ogóle chodzi? No mm, i co z tego, że um, wieczór wyglądał dzień w dzień potem tak samo, że Że przychodzisz po robocie, no trzeba się odstresować, otwierasz to piwo, najpierw o dziewiętnastej, potem o osiemnastej, potem o siedemnastej, potem o szesnastej, potem o piętnastej, no i tak naprawdę twoje życie jest wyjęte po tej godzinie, no bo tak, do auta, w auto nie wsiądziesz, do knajpy na jedzenie nie pójdziesz, bo po co sobie miejsce zajmować w żołądku, przecież browara lepiej wypić. Na pewne rzeczy typu spacer albo coś nie ma ochoty, no bo piwo przestanie działać, ten alkohol przestanie działać i trzeba by jakoś mieć dostęp do tego, a, a napić się w parku nie zawsze jest możliwość, czy napić się gdzieś w miejscu, gdzie w ogóle no, nie ma warunków do tego, nie? No bo jak idziesz miastem, to przecież iść z rodziną i z puszką piwa tak trochę słabo. Oczywiście do pewnego momentu, bo potem to nie przeszkadza, albo znajdujesz sobie pretekst, żeby tego nie robić, żeby w ogóle się nie wybierać nigdzie, bo, bo jeżeli lodówka jest zabezpieczona albo sklep jest blisko, to bezpieczniej się napić w domu, no bo e, rodziny nie ma, nie ma kto gderać, że znowu pijesz, nie ma e, możliwości, yy, znaczy nie, nie, nie ma w ogóle problemu, nie? No bo otwierasz tego, doprowadzasz się jak zwykle do stanu, do którego się zwykle doprowadzasz, no i rano możesz iść na siłownię potrenować, nie? No właśnie. Wielu wpada w taką pułapkę, ja też w nią wpadałem właśnie, to co już powiedziałem na początku, że wydaje nam się, że nic nie zawalamy, że jesteśmy w tej pracy produktywni, że wstajemy rano i nie ma problemu, że jedziemy, e, że jedziemy, bo przecież możemy jechać, bo przecież tak dużo żeśmy tam wieczorem nie wypili, czy tam nie wypiłem ja, bo to tak, też tak było. I to samo dotyczy narkotyków, dotyczy te wszelkich używek, wszelkich rzeczy, które mm, mają e, wpływ na e, takie bieżące funkcjonowanie, nawet które pozornie nie, nie wpływają na nasze życie. Ale ja chcę się przede wszystkim odnieść do substancji tam chemicznych, czy to są narkotyki, czy to jest alkohol, czy to są leki, bo, e, no bo one przede wszystkim gdzieś tam zaburzają tą świadomość, nie? Chore używanie seksu czy, czy jedzenia czy jakichkolwiek innych takich zachowań, to oczywiście one też mają wpływ na wszelką organizację i wszelką, wszelkie takie działanie życiowo, rodzinno-zawodowe. Natomiast w mniejszym, w mniejszym stopniu upośledzają myślenie. Może tak, bo ja tak potem często odczuwałem, że w przypadku narkotyków czy alkoholu ja się po prostu stawałem inną osobą i <laughs> do teraz mnie odrzuca ta myśl, jak ja się zachowywałem, co ja myślałem, w jaki sposób, w którym kierunku w ogóle szło moje myślenie. Więc dla mnie istotnym jest właśnie ta, te wszystkie substancje chemiczne, które wpływają na zmienne stany świadomości. I kiedy sobie siądziesz do swojego takiego rozkładu dnia, a tylko żeby to zrobić, to musiałbyś, czy musiałabyś najpierw y, zrobić sobie trochę detoksu. I rzetelnie popatrzysz na to, czy to, co robisz, na pewno nie ma wpływu na twoje życie i twoje funkcjonowanie. Trochę mnie tutaj chyba razi słońce, ale nie ma problemu. Słychać, co mówię, to jest najważniejsze. Na twoje funkcjonowanie. To zaczniesz zauważać takie od drobnych elementów, choćby od tego, że wstajesz rano, niby jedziesz do pracy, niby jesteś pewny czy pewna, że jest okej, aczkolwiek jak widzisz, że na skrzyżowaniu policja zatrzymuje do dmuchania, to przechodzi cię ten element strachu, czy, czy wszystko na pewno jest okej. A potem um, gwarantuję ci, że będąc na takim dobrym flow i w dobrym funkcjonowaniu, masz dużo więcej energii do wykonywania zadań. Nie są one wykonywania, wykonywane od deski do deski, tylko tyle, bo tyle muszę. Tylko po pierwsze daje, wykonywanie pewnych nawet prozaicznych rzeczy daje więcej radości, daje więcej satysfakcji i przede wszystkim nie ma w tym takiego funkcjonowania na zasadzie ok, trzeba odbębnić to, co jest do odbębnienia, żeby mieć potem czas na chlanie. I to nie ma znaczenia, czy to dotyczy yy, ludzi pijących w weekendy, którzy się w piątek wieczorem urywają, zamykają w piwnicy, wychodzą, wracają w niedzielę wieczorem. Bo są tak, tacy ludzie, którzy chleją w piwnicy i, i mają swoje kanciapy porobione i zamykają się w piątek i wychodzą w niedzielę.
Albo w poniedziałek nad ranem. Czy dotyczy to ciebie, kiedy yy, robisz, co masz zrobić, żeby tam się odstresować wieczorem i powtarzasz ten schemat yy, codziennie? Czy co drugi dzień, yy, czy co trzeci dzień? I takim wyznacznikiem tego, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre, jest yy, po pierwsze to, co mówi ci otoczenie, bo gwarantuję ci, że jeżeli nie będziesz nic zawalać, to te osoby będą przymykać na to oko. Natomiast jeżeli e, ma to jednak wpływ na funkcjonowanie komórki typu rodzina, firma i twoje otoczenie, no to kiedy będziesz sięgał po raz kolejny po browara, po drinka, po wino, yy, będzie ci to prędzej czy później yy, wytknięte lub będzie zwrócona na to twoja uwaga. Oczywiście wzbudzi to irytację i złość, no ja, gdzie? Nie ma opcji. Ale gwarantuję ci, że jest w tym duże, duże ziarno prawdy. I kiedy już odbębnisz to, co masz do odbębnienia, zastanów się, czy masz czas i przestrzeń na hobby, czy masz czas i przestrzeń na yy, yy, ćwiczenia fizyczne, na jakieś formy ruchu i zastanów się, jaka jest motywa, mot-, jaki jest motyw tego, co robisz. Czy wyjście na ryby nie jest przypadkiem pretekstem, żeby móc się napić, czy wyjście na rower nie jest przypadkiem pretekstem, żeby móc wypić to jedno piwo więcej, czy wyjście pobiegać też nie jest pretekstem po to, żeby na powrocie, przecież jestem zmęczony, spragniony, piwa się napiję, bo wody przecież, wodę piją zwierzęta, nie? Ech. Także to, że wydaje ci się, że nie ponosisz żadnych strat, żadnych, nie masz skutków ubocznych tego twojego picia, chlania, yy, ćpania czy używania leków, yy, to, że ci się to wydaje, to nie znaczy, że tego nie ma. I jeżeli chcesz być szczery czy szczera, co jest bardzo trudne, bardzo, bo osoby uzależnione uciekają od szczerości, bo szczerość to jest zmierzenie się z własnymi emocjami, zmierzenie się z prawdą o sobie, z tym, co myślą inni i jak nas postrzegają i co my z tym potrafimy i możemy zrobić. A my nie chcemy tego. My sobie jako osoby uzależnione nie potrafimy radzić z emocjami. My jesteśmy zbyt wrażliwi, zbyt y, łatwo uciekamy od konfrontacji, wobec czego y, zawsze można powiedzieć, że y, osoby, które nam to mówią, to nas strasznie zirytowały. Strasznie. Tak się żyć nie da. Z tymi osobami się nie da żyć. Trzeba się napić.
Bo jesteśmy tacy biedni i w ogóle stresują nas w pracy, bo czegoś od nas chcą, bo dzwonią telefony, bo dostajemy kolejne e, informacje, że coś jest nie tak. I teraz trzeba się zastanowić, czy to, że coś jest nie tak, jest, yy, nie jest przypadkiem efektem tego, że my yy, pochlaliśmy dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, tydzień wcześniej, że faktura wyszła za późno, że towar dostarczony za późno, że telefon niewykonany, że nie potrafimy zadzwonić do kontrahenta, słuchaj, yy, zapłacę ci za trzy dni, bo no coś tam. Czy przypadkiem te pieniądze nie poszły w nie, na niewłaściwy cel, a mianowicie na spożytkowanie naszego chlania i teraz nie ma za co zapłacić kontrahentowi? Wcale to nie jest takie odosobnione, bo jeszcze jak chlejesz sam, to czy tam chlejesz, to jest dobrze, bo załóżmy, że chlejesz sam, to tych pieniędzy nie wydajesz, ale jak potrzebujesz chlać w towarzystwie, to im to jest wprost proporcjonalne do, od ilości wypitego alkoholu do ilości kasy wydanej na towarzystwo. I to jeszcze tak jak dobrze, jak to jest alkohol, bo jak wchodzą dragi, to kasę, którą na to wydajesz, no, sam czy sama wiesz, ile to kosztuje. Mm. I potem jest tak, że odkrywasz na przykład, jak chlejesz, odkrywasz, że możesz przywalić sobie y, jakiejś innej substancji, która spowoduje, że się rozluźnisz, dostaniesz kopa, y, wejdzie ci ta energia y, i potrafisz wszystko pozałatwiać. Ja tak miałem, jak się przerzuciłem z, na moment z alkoholu, znaczy ja się całkiem nie przerzuciłem, ale kiedy wiedziałem, że nie mogę się napić, bo mam rano, no muszę pracować, muszę jeździć samochodem, to kiedy odkryłem speedujące dragi, znaczy ja odkryłem wcześniej, ale ich nie chciałem używać, bo twierdziłem, że są za dobre, no ale jak użyłem ich po alkoholu i poczułem się świetnie, to stwierdziłem, że to jest ta substancja, której ja potrzebuję, żeby nie mieć lęków, nie mieć strachu, żeby załatwić wszystkie telefony, skomplikowane sprawy, a mogę jeździć samochodem, bo przecież nikt nie ten, nikt mm, alkomatem mnie nie wyczuje. Teraz masz narkotesty, więc jak podpadniesz policji, to yy, a uwierz mi, to widać. To będziesz miał jeszcze gorzej. Czy miała. Yy, a nie daj Boże spowodujesz wypadek, czy cokolwiek się wydarzy i twoje życie legnie w gruzach. Także e, takie schematy z filmów, że wszędzie wszyscy piją drinki, że trzeba się wyluzowywać, bo przecież E, takie jest życie, prowadzenie biznesu jest trudne, skomplikowane i w ogóle stresujące, jeszcze w Polsce, skarbowe, wszelkie przepisy. Tak, jest. Ja nie mówię, że nie jest. Tylko gwarantuję ci, że działa ci taki mechanizm, twoja głowa wynajduje dodatkowe problemy i zwiększa, wielokrotnie zwiększa te obszary lęku i strachu po to właśnie, żebyś się nachlał, żebyś się naćpał, żebyś używał środków farmakologicznych dla uspokojenia, nie mówię o ziółkach, tylko o substancjach chemicznych, opiatach czy innych tam rzeczach, czy, czy morfinie, zresztą też chyba z opiatów, ym, które cię wyluzują, które pozwolą ci spać. I to koło się zapętla, bo im więcej używasz, tym więcej masz tych sytuacji, które dla normalnego człowieka są po prostu do załatwienia, a twoja głowa je zwiększa zwielokrotnie, albo w ogóle pokazuje ci je, gdzie normalnie nie miałoby to znaczenia, właśnie po to, żebyś używał tych substancji i e, czy używała i e, czuła się z tego powodu przez moment lepiej. Bo się czujesz przez moment lepiej, ale potem się czujesz o wiele gorzej. I gwarantuję ci, że nawet jeżeli w tej chwili jesteś osobą, która e, sobie świetnie radzi, wstaje rano, nic nie zawala, nie ma poczucia, że w ogóle e, ma kaca, że e, przecież to wszystko jest dla ludzi, że pff, high life. Okej, dobrze. Obserwuj siebie, obserwuj e, to, co robisz. Zastanów się, czy twoje potknięcia, czy twoje trudności, czy twoje, czy twoja jakaś mniejsza produktywność nie wynika z tego, że używasz, czy twoje, czy to nie jest tak, że twoja firma na przykład, albo twoja kariera się nie rozwija, albo masz gorsze stosunki w domu, dlatego, że używasz? Czy gdybyś nie używał, czy nie używała, mogłabyś, mógłbyś pojechać gdzieś dalej, lepiej? Może nie ma, może kasa idzie nie w tą stronę, może nie masz czasu, może twoja głowa mówi nie, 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 po co, nie jedź, nie jedź, tam nie będziesz mieć dostępu. Zastanów się, czy przypadkiem tak nie jest. I gwarantuję ci, że im więcej będziesz dłużej, więcej z czasem, bo to jest więcej używać, tym gorzej będzie, tym twoja umiejętność radzenia sobie z tym będzie spadać. To nie znaczy, że się uzależnisz, bo uzależnia się jakiś niewielki procent, tylko że po pierwsze popatrz, ile miesięcy czy lat możesz zmarnować, popatrz, ile konfliktów możesz spowodować, popatrz, ile możesz osiągnąć w międzyczasie, a nikt ci nie zagwarantuje, że się nie uzależnisz. Bo może być tak, że przekroczysz tą granicę i już się nie cofniesz, bo zakiszonego ogórka się nie, nie, odkisi i nie spowoduje, że będziesz e, zdrowy. Znaczy, zrozum jedno, bo jest dużo szkół i dużo y, teorii na to, że y, uzależniony jesteś tylko wtedy, kiedy używasz. Okej, nie wnikam w to. Jeżeli jesteś uzależniony czy uzależniona i zaczniesz używać, to pokażę ci, y, co się stanie dalej. I czy jesteś y, chory, chory, chora, czy nie jesteś chory na y, alkoholizm, narkomanię, czy lekomanię, czy cokolwiek innego takiego. Ja z mojej perspektywy wiem, że ile razy odstawiłem i ile razy wróciłem, tyle razy kończyło się tak samo. I nie ma znaczenia, że w międzyczasie się czułem super zdrowo i w ogóle świetnie i miałem poczucie, że teraz już mogę wszystko i jest dobrze, i gówno jest dobrze, bo jak sięgnąłem znowu, to skończyłem yy, chodząc na czworakach po tygodniu, bo nie byłem w stanie się ogarnąć potem. I to jest taka prawda, że możesz mówić, że ja tego nie mam, ja też tego nie miałem, też stwierdziłem, że nie chodzę obrzygany, nie chodzę brudny, nie chodzę obsrany, nie leżę w rowach. Ja? Ja nie mogę być alkoholikiem w ogóle. Przecież pff, u mnie wszystko cacy. A potem przestało być cacy. No, także e, pozdrawiam i zwracam uwagę, że e, ja mówię ze swojej perspektywy, natomiast osoby, które z osobami współuzależnionymi, znaczy są współuzależnione albo w ogóle żyją z takimi osobami, które są e, wysoko funkcjonujące, mają przesrane, bo wyparcie na tym etapie jest tak gigantyczne, e, że e, jest informowanie po pierwsze jest frustrujące, po drugie jest walenie głową w mur. I się nie dziwcie, że wasze otoczenie zaczyna być niechętne wam, bo oni to widzą i nie wiedzą za bardzo, co mogą z tym zrobić. A co mogą z tym zrobić, będzie w następnym filmie. W następnym filmie będzie, jak pomóc osobie nadużywającej substancje psychoaktywne. Do zobaczenia. Cześć. I życzę trzeźwego spojrzenia na życie.